Kitek, wiesz, gdzie dzisiaj jesteśmy?
Dzisiaj jesteśmy w Vito i Bella House.
I tak się świetnie składa, że spędzimy tutaj cały dzień.
Ale jak to znowu?
Tak, byliśmy tu rok temu też na cały dzień i było fenomenalnie. Filmik macie tutaj, ale dzisiaj troszeczkę inaczej spędzimy tutaj dzionek. Zaczniemy od odpakowania tych paczek. Dostaliśmy ich ogromną ilość.
I to nawet nie są chyba wszystkie. A w ogóle, Muffinka, skąd mamy te wszystkie paczki?
Z naszego spotkanka, które mieliśmy tutaj kilka dni temu i przyjechała was ogromna ilość moich muffinek.
Chyba kociaków.
Zobaczcie, ile ich jest. No dobra, Kitek, którą otwieramy? Ja jestem za tym, żeby otworzyć tą. Zerknij sobie, czy to ci coś przypomina?
Pusinowy.
Makaronik do kąpieli.
Będę miał dwa.
Tamten zużyłam.
Co?
Co to jest?
Co? To jest jakiś pluszak?
Lamorożec. Pusiny! Cuksy!
To zdecydowanie był Team Pushin.
Kolejne to ta saszeta nawet z naszymi naklejaskami. Bubble tea. <gasps> Jednorożec. Myślałam, że to jest stopa, a to jest subskrybuj.
Subskrybuj stopę.
Właśnie. I dalej to. To będzie ostatnia na dzisiejszym odcinku. A jeśli chcecie, żebyśmy otworzyli pozostałe paczki, to koniecznie pod tym filmikiem zostawcie 2000 łapek w górę. Muffinkę i tego plusiaczka. Dziękujemy bardzo. Kitek, chodź teraz zobacz nasze rzeczy. Ze względu właśnie na nasze spotkanko, tutaj są nasze rzeczy jeszcze zostały. Zobaczcie, mamy tutaj podusie nasze ukochane. Mnóstwo pianek, kubeczki, nasze skiny, breloki, a nawet świeczuchy. I tak w tajemnicy wam powiem, że szykuje się jeszcze jeden zeszyt. Już niedługo będzie i mam nadzieję, że wam się spodoba. Ale z tych dwóch biorę dwa. Kociakowe i muffinkowe sznurówki i do tego... Kitek! Zeszły już fioletowe plecaki? O, ja cię kręcę!
Muffinko, pominęłaś kiciaki.
Kociaki chyba.
Kiciaki.
Chodź, Kitek, nie ma czasu, lecimy na górę. Chociaż ona nie zachęca. Ale stój, Kitek! Ty wiesz, że dzisiaj cały Vito i Bella House jest tylko i wyłącznie dla nas?
Wiem, dlatego idę pierwszy.
Ej! Mam skarpetałki z myszką mini. Słuchaj, Kitek, robimy zawody.
Co ty robisz?
Kto z nas ułoży lepszą fortecę z klocków? Czas, start! Ślicznie będzie to wyglądać z tą posypką. To będzie takie mega cute.
I już nie przejdziesz tędy.
Ej, moja jest bardziej urocza. Kurczę.
A moja jest ogromna. Ojej.
Dobra, ta konkurencja się nie liczy. Teraz kolejna. Kto z nas lepiej ułoży coś właśnie z Lego? Klocków Lego. Różowy, różowy, o i fioletowy, czyli moje ulubione kolory.
Ach, dobra, idę.
I moja kawiarnia gotowa.
Ja mam helikopter.
No żartujesz! Ej, ktoś to za ciebie zrobił, przyznaj się.
No nie, no nie, naprawdę.
Ja ci nie wierzę. Zostawiam tu, może ktoś znajdzie moją kawiarnię muffinki. <gasps> Wow, patrz. Fajne. Dobra, Kitek, teraz chodź na kulki.
Na kulki?
Tylko...
Tu nie ma przejścia.
No, żartujesz sobie.
No tak, zabudowałem, bo tam nie wolno wchodzić.
O nie, bo to jest pokój gracza. O, tak. Halo?
Gdzie ty jesteś?
Tutaj.
Aha, hejka.
<laughs> Więc tutaj muffinki mają zakaz.
Ale ja muszę przejść do kulek.
Jak się przez to przeciśniesz, to proszę cię bardzo.
Okej.
<laughs> Przestań, bo utkniesz. Muffinka.
Utknęłam.
No co?
Utknęłam.
Chyba sobie żartujesz ze mnie. No to poczekaj.
Pomocy. Wow.
O.
Ścigamy się, kto będzie pierwszy do kulek?
Nie, bo ja mam kamerę ze sobą, ej! Przecież to nie będzie sprawiedliwe!
No cóż, tak bywa.
Weź na mnie, poczekaj, muffinka! Zatrzymaj się! Ja cię kręcę, no! Dobrze, że ja mam światło przynajmniej. Poczekaj na mnie, ej! Muffinka, nie, nie pierwszy, ja miałem być pierwszy!
Pierwsza.
Halo? Muffinka? Muffinka? Halo?
Jestem tu.
Halo, pomachaj nam!
Jestem tu, gdzie ty jesteś?
My idziemy tutaj. <laughs> Ojej, ile tu jest klocków tych mniejszych! Muffinka!
Gdzieś?
Nie, ja zostaję tutaj. To dzisiaj jest mój domek, a Muffinka niech sobie w tych kulkach pomieszka. Dobra widzowie, samemu to mi nudno. Idziemy po Muffinkę. O nie, tylko nie zjeżdżalnia! Widzowie, czekajcie. Trzymajcie za mnie kciuki. Hejo. Muffinka?
Hejka, mam ogon.
Było naprawdę ciekawie.
I tak jestem syreną.
Masz nogi, przecież widzimy.
No nie! Dobra, idę pływanie.
Mówiłem, że masz nogi, wiedziałem, bo oszukiwałaś.
No już się przemieniłam, już wyszłam.
Tak, tak, tak. Kuleczki! Czekaj na mnie, ej, ej, ej. Niebieska.
To ja idę tędy.
Czemu tędy, a nie tędy? Muffinka, nie zgub się tylko. Co?
Wow.
To jest chyba trzeba przejść na tym. Będę pierwszy.
A mi idzie chyba lepiej.
Nie, pierwszy.
No wiesz co?
Wygrałem. Łatwo.
Teraz na górę.
Teraz to moja droga, idziemy tutaj. Zobacz, jakie są klocki fajne.
Wow, ej, nie wiedziałam tego. Ej, no nie, to już masz zbudowane, to się liczy. Ej, patrz.
To jest mój zamek.
Masz tę dziurkę.
Siema.
<laughs>
Muffinka, ale ty nie byłaś ze mną właśnie w tym zamku za nami, w tym domku na drzewie.
Dobra.
Przecież ci mówiłem, że masz zakaz tędy chodzenia. Muffinka, wracaj, wracaj, powiedziałem. Tu czeka nas jeszcze kino, gdzie będziemy oglądać. Co będziemy oglądać? Halo? Co będziemy oglądać?
Muffiny art.
Nie wiem, co będziemy oglądać?
<laughs> Muffiny żart.
A co?
Jej! O ja, ej, nie było tutaj tyle klocuszków.
I to jest mój domek, ja go zająłem przed tobą.
Ej, nieprawda, nie twój, bo jest tutaj napisane Vito i Bella, to nie jest twoje.
To jest Kitusia. Zająłem wcześniej.
Okna tu są.
Dobra, masz rację, jest podpisane, myliłem się.
Okienko na świat.
A co tam widać? Halo?
Ja idę do laboratorium.
Jakiego laboratorium? Teraz pytanie, wrócić zjeżdżalnią? Czy może tamtędy?
Ja zjeżdżalnią.
Dobra, ja znalazłem już laboratorium, a muffinki dalej nie ma. Muffinka? Muffinka? Halo? No cóż, siadamy i czekamy. No chyba sobie żartujesz, że ty jesteś tam na górze. Halo, widzimy cię stąd.
Tu jestem.
Co ty? Jak?
Znalazłam tutaj pączka. Chcesz zobaczyć?
Muffinka, trzymaj kamerę. A teraz?
Jeszcze.
No przestań, to masz kamerę.
Czekaj. Dobra, dobra. Widzowie, patrzcie! Pączka znalazłam, normalnie donat Gen Z albo ekipę, jak myślicie? Ja jeszcze ekipy nie testowałam, więc ciężko mi powiedzieć. Ale tu ciepło, o mateczko. Wow. Czajcie, widzowie, ktoś tu narysował muffinkę.
Kitek, co ty robisz?
Sprzątam.
<gasps> Poczekaj, mam pomysł. Przy tych mini ludzikach narysujemy mini muffinkę, dobra?
Co?
No tak.
Kitka narysuj, Kitosława weź.
Tak. Lej, jest muffinka. To twoja kolej.
Ja ci dopiero pokażę, jak się rysuje. Patrz na to.
Czy ty rysujesz świnię?
Dżidża. Świnka. O nie, ogonek jej uciekł!
Straciła ogon w sumie jak kłapouchy.
To, że go nie ma.
To nawet sporo wyjaśnia. To w sumie wszystko wyjaśnia.
Jest elegancka.
Do laboratorium! O nie, nie mam animatora. No kurczę. Ale jest brokat! Jaki sztos!
Muffinka, weź mi odpal tego samochodzika.
Zapomnij, Kitek, bo znikniesz mi znowu na cały dzień. Wow. A właśnie! Jeśli jesteście ciekawi, co takiego robimy na co dzień, to zapraszamy na nasze snapy, wyświetlają wam się tutaj. Nawet Kitek tam dodaje codziennie.
Muffinka, ja bym obejrzał na dużym ekranie. Kitosława!
No dobra, tylko gdzie jest mój popcorn? Czaj, Kitek, to są nawet desery lodowe.
Desery, patrz na ciacha!
O, tu się znalazł popcorn.
O, tam są milkshake'i, zobaczcie! Muffinka, Muffinka, chodź na chwilę, chodź na chwilę.
Co? Co się stało?
Chodź, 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 ale cicho.
No?
Tu jest rożek!
Kitek został. A, team koty? Team muffinki? No dobra, team koty też.
Ty, Muffinka, zobacz, karty do gry.
Wow!
Słyszałem, że dużo osób teraz zbiera karty Pokémon.
A wy zbieracie te karty? Pokémon! Kitek, czaj, mam tort urodzinowy.
Czyli to jest, widzowie, ten wielki domek na drzewie. Patrzaj, Muffinka, patrzaj! Uuu.
Wow!
<laughs>
To złóż. Ty czaj! Babcia kontra wnuczka! Leci! O ja cię kręcę! Tak, tam dodałam sobie parę lat i ujęłam. Kitek? No nie gadaj, że zasnąłeś? To aż takie nudne było? Ja uważam, że ten odcinek był dobry. Nie, to nie. Wielkie rozczarowanie.